Pakiety edukacyjne dla mazowieckich seniorów. Zadanie publiczne finansowane ze środków Samorządu Województwa Mazowieckiego.
Pakiety edukacyjne dla mazowieckich seniorów jest to projekt sfinansowany ze środków Samorządu Województwa Mazowieckiego na lata 2024-2026. W tym okresie mamy przeznaczone środki na pokrycie kosztu ponad 3000 godzin wykładów, a także zaktywizowanie minimum 400 środowisk senioralnych z terenu całego Mazowsza. Bardzo dużo udało nam się już zrobić, dotrzeć do takich małych miejscowości, gdzie tak naprawdę Uniwersytety Trzeciego Wieku jeszcze nie funkcjonowały. Natomiast jest jeszcze wiele do zrobienia. Najbliższy okres dwuletni dla stowarzyszenia to jest takie wyzwanie, aby dotrzeć do takich miejscowości, gdzie rzeczywiście pakiety edukacyjne nie były realizowane. To projekt, który wprowadza tę naszą najstarszą młodzież na ścieżkę edukacyjną poprzez Uniwersytety Trzeciego Wieku, kluby seniora czy organizacje pozarządowe, najczęściej formułowane przez seniorów, które działają na rzecz samych seniorów. W naszej ofercie proponujemy ponad 20 tematów edukacyjnych, od tych najbardziej popularnych w postaci wykładów medycznych, zagadnień prawnych, ziołolecznictwo, muzykoterapia, aż po te coraz bardziej dziwne i ciekawsze, czyli podróże, kulturoznawstwo, literaturoznawstwo, historia gitary, czy też historia kina, a także bezpieczeństwo społeczne. Na co dzień współpracujemy z ponad 30 wysoko wykwalifikowanymi wykładowcami, którzy posiadają tytuł co najmniej doktora i współpracują na co dzień z polskimi uczelniami wyższymi, ze szczególnym uwzględnieniem Polskiej Akademii Nauk. Jeżeli seniorzy są zainteresowani bardzo wyszukanym tematem, my proponujemy wykładowcę, który fantastycznie poprowadzi zajęcia. Są to najlepsi specjaliści w danej swojej dziedzinie, którzy są doświadczeni przez wiele lat pracy naukowej, ale też i praktykują w dalszym ciągu poszczególne zagadnienia. Forma wsparcia w postaci pakietów edukacyjnych przez ostatnie 4 lata okazała się wielkim sukcesem Samorządu Województwa Mazowieckiego i Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. Nie ukrywam, że my jako Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości również przyczyniliśmy się do tak olbrzymiego zainteresowania. Jesteśmy pod wrażeniem, że nasze wykłady skupiają tak ogromne ilości słuchaczy. Są to wykłady 10-15 osobowe, ale także i 100 lub ponad 100 osobowe, w zależności od miejsca, w których wykład jest realizowany.
Mam przyjemność dzisiaj uczestniczyć w takim wykładzie, w takim spotkaniu, które odbywa się w Klubie Seniora w Kowali i będę dzisiaj mówić o działaniu muzyki, o tym, w jaki sposób możemy nasze zdrowie podtrzymywać, balansować przy pomocy wibracji, które są zdrowotne, które dają nam ukojenie i szansę na lepsze życie. To jest fizyka, muzyka jest fizyką, ale wymaga od nas również takiego otwarcia serca. One mają bardzo mocne działanie, dlatego że na każdym z tych instrumentów, które tu Państwo widzicie, jest napisana częstotliwość, której używamy, czyli każdy inaczej brzmi. Ja połączyłam pracę muzykoterapeutyczną z pracą muzyka, z pracą artysty, wiedzę terapeutyczną. Tych terapii powstaje coraz więcej w różnych odsłonach. To okazuje się, że najbardziej leczy muzyka.
Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości zaprosiło nas na wykład Muzyka w pracy terapeutycznej w ramach projektu Pakiety edukacyjne dla mazowieckich seniorów. W przyszłości byśmy chcieli korzystać z takich wykładów, bo seniorzy są chętni takich zajęć, chcą pracować, słuchać i po prostu w dalszym ciągu się szkolić.
Od wielu, wielu lat uzyskujemy wsparcie Stowarzyszenia Radomskie Centrum Przedsiębiorczości. Wsparcie choćby w ramach pakietów dla seniorów. Jest to bardzo cenna inicjatywa, która wzmacnia potencjał naszego uniwersytetu poprzez to, że wykwalifikowani trenerzy przyjeżdżają z całej Polski, dzielą się swoją wiedzą, umiejętnościami. Seniorzy chętnie z tego korzystają, więc gratuluję działalności Stowarzyszeniu Radomskie Centrum Przedsiębiorczości i jako szef tego samorządu polecam się.
W ramach projektu Pakiety edukacyjne dla mazowieckich seniorów prowadzę wykłady na temat bezpieczeństwa z seniorami i rozmawiamy o wielu współczesnych zagrożeniach, które występują coraz częściej i są coraz bardziej intensywne. Celem tych wykładów jest pobudzenie refleksji na temat tych zagrożeń i oczywiście profilaktyka. Myślę, że wykłady, które prowadzę, stanowią jakby realizację założenia uczenia się przez całe życie. Oprócz tego te wykłady są świetną okazją do integracji środowiska lokalnego, do spotkań. Docieramy do nawet najmniejszych miejscowości. Jest to szansa dla naszych seniorów, aby uczestniczyć w różnego rodzaju przedsięwzięciach tego typu. Grupa mazowieckich seniorów to grupa najbardziej oddanych i zaangażowanych studentów. Serdecznie zapraszam na kolejne wykłady.
Projekt koordynowany przez Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości, część dotycząca zdrowia, jest realizowana w wielu gminach, w ogromnej ilości miejscowości, wsi województwa mazowieckiego. Cieszy się bardzo dużym uznaniem, aż serce rośnie, jak się widzi taką ilość seniorów, którzy interesują się zagadnieniami związanymi ze zdrowiem, ponieważ są to zagadnienia dotyczące profilaktyki, sięgające też po wiedzę z zakresu dietetyki. I trzeba powiedzieć, że i my, którzy realizujemy te zajęcia, widzimy potrzebę przekazywania takiej wiedzy, ale też trzeba powiedzieć, że zajęcia cieszą się naprawdę ogromnym zainteresowaniem ze strony seniorów. Jestem bardzo pozytywnie zdziwiona i cieszę się, że mogę w tym projekcie uczestniczyć.
Zagadnienia dotyczące postępowania spadkowego bardzo interesują seniorów. Seniorzy nie mają świadomości prawnej do końca, w jaki sposób wygląda dziedziczenie, kto będzie dziedziczył po nich i po kim ewentualnie dziedziczyć mogliby oni. Te zagadnienia budzą nie tylko zaciekawienie, ale i czasami emocje. Przychodzą osoby, które chcą się dowiedzieć, jak wygląda ich sytuacja osobista i pytają o konkretne rozwiązania w konkretnym postępowaniu. Pojawiają się również pytania dotyczące wydziedziczeń. Wydaje mi się, że tematy te są istotne z punktu widzenia bieżących potrzeb informacyjnych dla uczestników.
Chciałam z ramienia Milanowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku podziękować Stowarzyszeniu Radomskie Centrum Przedsiębiorczości za otrzymane pakiety edukacyjne dla mazowieckich seniorów. Pakiety dały nam możliwość zwiększenia ilości wykładów. Seniorzy na wykładach poszerzają swoją wiedzę i są z tego bardzo zadowoleni. Oni chcą jak najwięcej mieć wykładów, spotykać się, integrować.
Chciałam dzisiaj Państwu przedstawić wykład pod tytułem Historia astrologii i słynne przepowiednie. Ten wykład przygotowałam dla Uniwersytetów Trzeciego Wieku dzięki marszałkowi województwa mazowieckiego. Te tematy wydaje się, że są bardzo ciekawe właśnie dla seniorów. No, na przykład historia astrologii opowiada o tym, jak ludzie wierzyli przez wiele lat w to, co nam niesie kosmos i jak sobie z tym radzili z różnego rodzaju wróżbami. A słynne przepowiednie pokazują, jak bardzo wpłynęły one na wiele osób i na ich życie.
I miałam przed chwilą przyjemność prowadzić zajęcia w Warszawskim Centrum Wielokulturowym dla seniorów. Mówiliśmy im z jednej strony o mniejszościach narodowych i etnicznych w Polsce, a z drugiej strony poleciliśmy sobie na bardzo odległy kontynent do Afryki Zachodniej, do Beninu. Seniorzy to jest niezwykle fantastyczna i wdzięczna grupa słuchaczy. To są osoby, które są zainteresowane tym, co się do nich mówi, ciekawe. Są to osoby, które teraz mają czas na to, żeby poszerzać swoje horyzonty, na to, żeby zdobyć inną wiedzę i po prostu są zainteresowani tym, co się mówi. Także polecamy kolejne warsztaty w Centrum Wielokulturowym, polecamy inne zajęcia dla seniorów i dziękuję bardzo.
Zadanie publiczne finansowane ze środków Samorządu Województwa Mazowieckiego. Realizacja projektu. Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości. Produkcja. Studio PS Video Merc.